Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, Camper for Mountain. Słuchajcie, podejście szesnaste, pacjent Volkswagen T pięć sto osiemdziesięciokonny. Damianie, witam cię serdecznie, jeżeli cię mogę prosić.
Witam serdecznie, cześć.
Damian z Tarnowa przyprowadził nam e, przepięknego Multivana z tym silnikiem, który właśnie nie jest lubiany.
Witam, tak jest.
E, Damian twierdzi, że z autem jest wszystko fajnie, wszystko pięknie jeździ.
Prawie, prawie.
Prawie, tylko taka mała przypadłość. E, za dwudziestym razem podobno odpala.
Czasami za szesnastym, ale dzisiaj w tym momencie się jeszcze nie udało, także Piotr, życzę powodzenia.
E, będziemy, słuchajcie, będziemy szukać przyczyny i nagramy, co z tym autem się działo, bo sam jestem ciekaw. Słuchaj, jaki jest zakres prac? Pamiętasz, co zamówiłeś?
Oczywiście, że pamiętam. E, spanie na górze to po pierwsze. E, Alcantara oczywiście na słupkach, bo jak zobaczyłem, no to nie może być bez tego, a oczywiście ledy w środku, e, ściemniane i tak dalej, bardzo fajnie.
Aha.
Oczywiście izolacja pełna, em, wymiana reflektorów.
Wymiana reflektorów, na którego namówiłem, bo już powiedział, że budżet się już skończył, ale mówię, słuchaj, zobacz ten reflektor, jak dobrze będzie wyglądał jak T sześć jeden,
Tak jest. Skusiłem się od razu. <laughs> Tak jest. I kilka takich dodatków, także e, tak, tak jest.
które upiększą samochód.
Budżet miałem troszeczkę mniejszy, natomiast po rozmowie z Piotrem, no to nie było wyjścia. Trzeba było troszeczkę dołożyć.
Przepraszam. Przepraszam, ale będzie, myślę, wydaje, że zaje fajnie.
Tak, zaj fajnie, to jest tylko pierwszy etap na razie.
Także moi kochani, zapraszam. Ile masz do nas kilometrów?
pięćset pięćdziesiąt jedyne.
pięćset pięćdziesiąt kilometrów to nieodległość, także kochani, zapraszam do nas. Pyszna kawa, miła obsługa.
Wszystko potwierdzam.
Damian, przepraszam, że nie miałem czasu za bardzo z tobą posiedzieć, ale mamy ruch, co?
Ale miałeś czas, jest okej. Tak jest, cały czas coś się dzieje, także Piotr w locie cały czas. Piotrze, do zobaczenia.
Dzięki bardzo.